Dzisiaj zaproszę Państwa na rejs po jeziorze Czterech Kantonów. Jest to jezioro czwarte, jeśli chodzi o wielkość w Szwajcarii. No ale żeby się ustrzec przed brakiem biletów, to prawie prosto z dworca kolejowego wybrałem się na przystań promową. Rejs połączymy z małym spacerem po górze Rigi. Jezioro jest atrakcją turystyczną, stąd też wokół jeziora rozłożyły się malownicze kurorty. To miejsce ma również znaczenie historyczne, bo gdzieś tutaj w okolicach podpisano umowę Konfederacji Szwajcarskiej. Jako środek transportu posłuży nam wiekowy statek. No, dobrze mówię. Ma akurat sto lat, no, ale wygląda bardzo solidnie. Ma takie mocne turbiny, załoga uśmiechnięta, życzliwa i bardzo sympatyczna. Moje obawy o brak biletów były nieuzasadnione. Nie można powiedzieć, żeby statek był przeładowany. Celowo nie odzywałem się podczas podróży, aby nie zepsuć tej atmosfery, która wytwarza się podczas oglądania tych obrazów, yy, urokliwych miejsc mijanych przez statek, gór, które widzimy w oddali. I tak niespostrzeżenie docieramy do miejscowości Vitznau. Za chwilę statek dobije do przystani i tam zmienimy środek transportu na kolejkę. Ciekawostka, jest to najstarsza kolejka zębata na świecie.
Zbudowano ją w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, no i do tej pory służy turystom. No, ma swój tutaj urok, rzeczywiście takie antyczne wagoniki. Ja wybrałem ten wariant, gdzie te wagoniki mają zamiast okien odkryte przestrzenie, żeby można było tutaj oprócz rozkoszowania się widokami to jeszcze czuć powiew tego alpejskiego powietrza. No, chciałoby się powiedzieć, a Alpy, tu jest powietrze, tu się oddycha. Wiem, że będę sypał teraz banałami, ale widok, który mi się ukazał tam na szczycie, to no coś nie do opisania. Wcale się nie dziwię, że nazwa Rigi pochodzi od łacińskiego królowa gór, Regina Montium. I tak się poczułem po królewsku do tego stopnia, że gdzieś tam wynalazłem taki leżak drewniany w punkcie widokowym i zaległem tam po królewsku na tym leżaku, poddałem się medytacjom, próbując ogarnąć taki rozległy widok tych alpejskich szczytów przykrytych śniegiem. No wyglądało to naprawdę, no brak mi słów, po prostu ten mój słownik jest zbyt ubogi, żeby tak na szybko znaleźć jakieś przymiotniki czy słowa, które oddają nastrój chwili i taką błogość, taki błogostan, który mnie na ten, na ten czas opanował. I tak wcale nie śpieszyłem się, żeby zjechać na dół. A jeszcze ciekawiej zrobiło się wtedy, kiedy się pojawili tutaj panowie w strojach regionalnych z rogami alpejskimi, alp, e, tornami. I miałem też przyjemność wysłuchać takiego pięknego koncertu, który jeszcze podnosił ten nastrój.
William Turner, jeden z moich ulubionych malarzy, uważany za prekursora impresjonizmu, pejzażysta głównie. Poświęcił trzydzieści prac tej górze. To ciekawe. Widzimy właśnie Blue Rigi, jedną z tych prac. Ciekawostką jest to, że nigdy nie był na szczycie tej góry. W przeciwieństwie choćby do Wagnera, Królowej Wiktorii czy Goethego. Czyli jak widać, ta góra była bardzo popularna już w danych czasach. Obecnie obraz jest własnością Tate Gallery w Londynie, no i zapłacono za niego bagatela sześć milionów funtów. Na samym szczycie góry ulokował się hotel. Przyznam się, że no nie bardzo miałem śmiałość, żeby iść zapytać się, jaka jest cena tam za nocleg, bo <laughs> nie spodziewałem się <laughs> raczej, że będzie to tanio. Są takie miejsca, do których chciałoby się wrócić. Raz się widziało, chciałoby się być jeszcze tam raz. Co najmniej raz. I właśnie Rigi jest takim miejscem, do którego chciałbym wracać. Świetnie się tam czułem i chciałbym jeszcze raz przeżywać te momenty. Atrakcyjność tego miejsca polega na tym, że możemy cieszyć oczy widokiem Alp wkoło, tą taką panoramą, ale równie atrakcyjnie wygląda to, kiedy spojrzymy się w dół. Ponieważ właśnie specyfika tej góry jest taka, że otoczona jest trzema jeziorami. Czyli to jest tak jakby, jakby skała, która wyrosła z wody. I to nadaje tej górze swoistego uroku. No cóż, wszystko co dobre szybko się kończy. Nieubłaganie nadszedł czas powiedzieć górze Rigi do zobaczenia. Po drodze jeszcze mijałem taki kurort z takim eleganckim spa, basenem. Zmienił się kolejny środek transportu. Tym razem była to kolejka linowa i w gondoli miałem okazję jeszcze podziwiać widoki razem z turystami o egzotycznej urodzie. Oglądaliśmy owieczki, krówki, a te krówki to takie, takie same zupełnie jak na opakowaniach czekolady suchardowskiej. No zupełnie takie same. Następnie podziwialiśmy lazur Tafli jeziora. Piękne, piękne, zalesione zbocza góry. Z góry wszystko widać najlepiej, jak zwykł mawiać nasz eksprezydent. W końcu dojechaliśmy do stacji docelowej, czyli portu, gdzie już czekał na nas statek, który zabrał nas z powrotem. Czy jeszcze kiedyś wrócę na Rigi? Pożywiomu widim, jak mawiają Rosjanie.
A czy to się jedzie, leci czy płynie?
<laughs> To się najpierw leci, potem jedzie, y, potem się płynie, a potem... Potem bardzo się tęskni.